Po prostu widzę te wszystkie szczęśliwe pary. Jest mi smutno.
Wiem, że ci ciężko. Wiem, że też chciałabyś się przytulać, całować, tylko...
Ale ja po prostu nie wiem, czy ja będę w stanie ci kiedykolwiek już zaufać.
Wiem, że się staram, żeby było lepiej.
A póki co, dziwi mnie to, że lubimy łzy, taki mam styl.
No ja lubię.
Przecież i tak.
Nie lubię, ale lubię.
Czaru mi brak. A na drugie mam królowa dram. Królowa dram.
Kocham cię. Za każdym razem dreszcze przechodzą, jak o tym mówię. Co? Co?
Nic już tego nie mów, bo się uśmiecham. Nie chcę się uśmiechać.
Co?
Mówię, nie chcę się uśmiechać już ten.
Czemu nie chcesz uśmiechać?
Jestem zła.
Będzie dobrze, lubię. Jestem zakochany w tej kobiecie i chcę z nią tworzyć tu relację i po wyjściu z Wyspy Miłości wrócimy do Polski i komedia romantyczna się nie kończy, tylko tutaj, a nigdy się nie kończy. Weź się nie spinaj, młoda.
Ja ci dam, nie spinaj się, młoda, ty. Chciałam ci w sumie coś powiedzieć.
Co?
Wybaczam. I daję ci drugą szansę. Ostatnią. <laughs>
Dobrze. Na pewno ją wykorzystam.
A, <laughs> okej.
Nie, ja tak rękę do góry, że przysięgam, że wykorzystam.
A, okej. <laughs> Że piąteczka. No. I widzę, że ci na mnie zależy.
Bardzo.
To widać. A mi też bardzo zależy na tobie.
No i super.
Dlatego nie chcę nas skreślać. Wiem, że każdy po prostu popełnia błędy.
Bardzo cię kocham, naprawdę.
Weź.
Bardzo. O Jezu. <laughs> Kamień serca.